Kolejny przypadek to, cóż, studium przypadku i był to przypadek pani, która cierpiała na zapalenie odcinka jelita grubego, które było odłączone od pasażu. To może się zdarzyć zarówno w przypadku Crohna i wrzodziejącego zapalenia jelita grubego. W jej przypadku to był bodajże Crohn. Bardzo mocno cierpiała i wydaje mi się, że w przypływie desperacji na zasadzie trzeba czegoś spróbować, jakoś muszę sobie pomóc, stwierdziła: wiem, co zrobię. Będę podgrzewać 100 ml oleju kokosowego i będę robić z tego ciepłego oleju wlewy doodbytnicze. I to jest zgodnie z tym powiedzeniem, jeśli coś brzmi głupio i działa, to znaczy, że nie jest głupie. Efekty kliniczne były następujące. Po jednym tygodniu zmniejszenie bólu brzucha i wydzielania śluzu, po 6 do 12 tygodniach wyraźna poprawa w obrazie endoskopowym i histologicznym. Czyli rzeczywiście te wlewy doodbytnicze z oleju podgrzanego, trzeba podkreślić, oleju kokosowego, przyniosły zmniejszenie stanów zapalnych i zmniejszenie odczuwalności tych wszystkich objawów, na które cierpiała ta pani.